Cześć, jest niedziela, 15 dzień, Vlogmas. A ja, słuchajcie, wypróbowuję mojego airfryera. Robimy tak, oczywiście. To jest butelka, którą kupiłam sobie do oleju z pryskaczem, dyfuzytorem, zwał jak zwał. Uwaga, uwaga. I teraz będzie testowanie na ekranie, słuchajcie. Idziemy, idziemy, idziemy. AirFryer jest. Też zauważcie coś takiego. Zauważcie, że on ma taki zawór bezpieczeństwa, bo dopiero jak włożę, zobaczcie, to on się włącza i pokazuje się. Wkładamy. Naciskamy. Tu mamy taki program fantastyczny. O, zobaczcie, nuggetsy. Pyk. 18 minut. Za 18 minut wrócę i zobaczę, jak mi się te moje nuggetsy zrobiły. Okej, a tymczasem, słuchajcie, otworzymy kalendarze adwentowe. Siądę sobie. Tak. I zacznijmy od Only Bio. Dzisiaj jest który? 15. Tak? Chyba tak, wczoraj był 14. No tak, 15 mamy tu. Jejku, ten kalendarz jest tak piękny. O, jest 15. Tutaj, tutaj, tutaj. Gdzieś tu się na dole powinno ją... Mam to dwoma rękami, bo jedną to sobie można... O, co tutaj jest? Słuchajcie. I co tutaj jest? Jest tutaj odżywka proteinowa. Aha, czyli są te trzy rodzaje. Jest proteinowa, humektantowa i jakaś tam. Nie wiem, <laughs> nie pamiętam. Jak ona była? Humektantowa, proteinowa... Nie wiem. Dobra, w każdym razie ta jest proteinowa. Ma zapach mleczna nadziana znowu. Nie wiem, czym nadziana, ale ten zapach jest piękny. Co ona daje? Proteiny pszenicy pewnie daje wygładzenie i ogólnie odżywienie. <laughs> Luz? Dobra, <laughs> zamykamy. A jest piękny ten kalendarz, naprawdę jestem zauroczona. Idziemy dalej. I co? To ściągnę. Ale mamy ten, Soap and Glory. Soap and Glory. Szukamy 15. Czy ktoś widział? Jest. Słuchajcie, jest 15. Otwieramy. Otwieramy, otwieramy. Słuchajcie, jest coś dziwnego.
Słuchajcie, o jedno wielkie wow. Bo jest tutaj coś, czego się kompletnie nie spodziewałam, czyli Face Soap Clarity Vitamin C. Czyli tu mamy do mycia twarzy żel z witaminą C. I to jest coś, czego się absolutnie nie spodziewałam, bo byłam święcie przekonana, że w tym kalendarzu będą tylko i wyłącznie takie do pielęgnacji ciała, żele pod prysznic, skraby, balsamy. No już w ogóle byłam mega zaskoczona, jak zobaczyłam, że są tam dwa zapachy, perfumetki. Super ekstra, tak. Ale teraz jeszcze w ogóle Face Soap Clarity, czyli coś do mycia twarzy. No to jest coś, czego się absolutnie nie spodziewałam, co jest dla mnie takim novum, że Soap & Glory produkuje takie rzeczy. Chociaż pewnie produkuje, no ale w Polsce, mówimy tak, ale w Polsce ich nie ma, więc tak o tyle o ile, że za bardzo nie wiem, jakie mają nowości i fajne rzeczy. Ale jest bardzo fajne. Dobra, zostawiamy te dwa. I idziemy. Słuchajcie, bo już zaczęłam, tak, pomimo... Już zaczęłam, zgodnie z tym, o czym mówiłam i mówiłam i przez cały czas, to zaczęłam powoli przyozdabiać nasze mieszkanie na święta. Tak, może coś pokażę. Proszę. Tu mamy fajne poduszki i kocyk świąteczny. Tak, proszę. O, tu są takie drobne ozdóbki. To z tego, co pamiętam, świeciło. Tak, się jakoś tak włączało. O, jest, świeci. Proszę. To jest takie ładne, to jest taka choineczka razem z jeleniem i jest świecąca, dodaje takiego uroku, takiego fajnego <laughs> klimatu. Tu jest latarenka i ta świeczka, ona jest na baterię. To jest świeczka w kształcie śnieżynki. O, może postawmy ją tak. To jest jelonek, który przeżył już klejenie i drobny wypadek, ale jest ok. Tu mam aniołka i ogólnie, o, tak, wygląda to tak. Ech. Tak, i ja wiem, że są to swego piszczy moja suszarka w tle. Nastawiałam koce do prania, więc akurat się wyprały, więc piszczą. W każdym razie ja uwielbiam, uwielbiam takie drobiazgi właśnie, takie dekorujące mieszkanie, bo one nadają takiego fajnego klimatu. Jest tak jakby tak cozy, jak to się mówi fajnie, po amerykańska. Jest tak fajnie ciepło, tak klimatyczno, tak przytulnie. O, to jest świetne. <laughs> Cozy to chyba będzie tak właśnie, coś takiego przytulnego. Ja teraz będę wyjmowała frytki, bo w ogóle zaczęłam od airfryera, zaczęłam od pokazywania tego, co z nim robię i <laughs> chodzi o to, że postanowiłam dzisiaj wypróbować go tak naprawdę na 100% i co?
I zrobić obiad właśnie z airfryera, czyli <clears throat> takie coś najprostszego, frytki i nuggetsy, kurczaki. To jestem pewna, że zje to cała moja rodzina. <laughs> I słuchajcie, okej. Wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że nie cierpię, ale to nie cierpię. A siądę sobie tutaj. Nie cierpię i nie lubię panierować kurczaków. No słuchajcie, uczucie tej panierki na palcach, na rękach, to jak to powoli trwa. No ale dobra, poświęciłam się i zrobiłam. No, pewnie słychać szum airfryera w tle. Tak, nie chodzę, nie zaglądam, ale powiem wam szczerze, że coś zaczyna pachnieć, więc <laughs> może akurat. No nie, no na pewno się uda, bo czemu niby nie? No, żaden, który go kupił w internetach, nie powiedział, że to jest zły pomysł i w ogóle AirFryer mu się nie przydaje. Więc skoro żaden, to żaden. Ja też mam nadzieję, że nie, że ja nie będę pierwszą, chociaż ja to jestem, jak <clears throat> wszyscy wiedzą, wybrańcem statystyk. Jeżeli coś się komuś ma przydarzyć albo udać, to na pewno będę ja. <laughs> No ale ja wcale tego nie chcę w kwestii airfryera. O czymś mówiłam? A, że zamówiłam lody z GoodLooda. Tak, wiem, że jest zima. Jest zima i zimno, ale ja sobie postanowiłam, że mam dzisiaj na lody ochotę, a poza tym potrzebuję kremu pistacjowego do sernika pistacjowego, który będę szykowała na święta i potrzebuję. A poza tym, tak, jestem leniwą bułą i nie chce mi się iść kupować kartek świątecznych, a tam się dało zamówić kartki świąteczne razem z lodami i razem z kremem pistacjowym. <laughs> Tak, leniwa buła tego, Sylwia tego nie zrobiła, ale kartki ma zamiar wysłać, więc zamówiłam. <laughs> Okej, ja na razie będę kończyć. Słuchajcie, jestem, a za mną też właśnie widać takie lekkie już dekoracyjki świąteczne, takie lampiony, świeczki, o, choineczka, tak, lubię bardzo. Dzisiaj jest niedziela, udało mi się fajnie ogarnąć mieszkanie oraz wygrzebać w piwnicy te dekoracje świąteczne. <laughs> Pomimo tego, że sobie trochę dłużej pospaliśmy, ale to nic. No, dobra, czekam na tego kuriera z GoodLoodem. Będzie po obiedzie, a obiad, mam nadzieję, z airfryera wyjdzie. <laughs> Także pokażę go później. Do później, do zobaczenia. Okej, jestem. Lody z GoodLooda przyszły. No, próbuję sobie to tak jakoś wypoziomować, <laughs> żeby nie była tak... <laughs> Ale nawet jeśli będę, to nie ma znaczenia, bo wiadomo, idealnie być nie musi. O, teraz. Słuchajcie, przyszły lody z GoodLooda. Jeżeli ktoś się waha, czy w środku zimy, nawet jeszcze nie zimy, tylko późną jesienią, zamówić sobie lody, tak, jest to świetny pomysł. Naprawdę świetny pomysł i świetna odmiana. I słuchajcie, przyszły kartki, tak, które teraz będę adresować, wysyłać. <laughs> O, wyglądają tak. To jest taka... Wygląda jak taka z Piotrusia króliczka. Druga to jest... Tak, oczywiście są wszystkie w różowych odcieniach, czyli w moim ulubionym kolorze. Nic nie poradzę na to, że kocham i uwielbiam. I kolejna to jest taki deer, jeleń, ok? Z drugiej strony tak. Zamówiłam takie dwa komplety i tak teraz będę siedziała, wypisywała i wysyłała. I słuchajcie, <laughs> kochana, ja wiem, że ty mnie oglądasz i mnie wspierasz. Dziękuję ci za to bardzo. Dostałam kartkę w ogóle. W ogóle to ja uwielbiam zwyczaj wysyłania kartek świątecznych. Czy to teraz na Boże Narodzenie, czy na Wielkanoc. Uważam, że jest to genialny, wspaniały, niestety już trochę zanikający zwyczaj, ale uważam, że kartki świąteczne trzeba wysyłać i jak najbardziej trzeba ten zwyczaj kultywować, no bo to jest takie miłe, takie fajne, a przede wszystkim pokazuje, że ktoś coś zrobił w ogóle własnoręcznie, że mu się chciało napisać, że pamiętał, że wysłał. Sylwuś, dziękuję Ci bardzo. Kartka piękna, oczywiście będzie stała w takim miejscu, żeby ją wszyscy widzieli. Ja już się zabieram, dzisiaj wyślę to do Ciebie, abyś jak najszybciej miała kartkę ode mnie. I co? Moje zatoki są jeszcze przytkane, bo tak czuję i słyszę, że mówię jeszcze przez nos. Myślę, że na dzisiaj to ja tego vloga już zakończę. <laughs> Tak. A co? I zaproszę Was na jutro, tak? Będzie otwieranie kalendarza jak zwykle pitu pitu, jak to ktoś zauważył. Ale skoro ktoś mnie ogląda, nawet jeżeli uważa, że takie pitu pitu bez sensu, to ja serdecznie zapraszam i do jutra. Cześć. Tu się włącza.